Witam Cię serdecznie, ja jestem Karol Walczak, Idziemy Po Zdrowie. Chciałem Cię zaprosić na wydarzenie trzynastego czternastego września już tego miesiąca w Warszawie. Jest to Expo Poland, na którym różni ludzie, niezależni twórcy internetowi będą mieli swoje stoiska, będą pewne prelekcje i wystąpienia. Właśnie w tym ja też będę miał swoje stoisko, na którym będę mówił no, w sumie tym, czym się zajmuję, czyli będę starał się zachęcić ludzi do praktyk duchowych, medytacji, jogi i oddechu. Myślę, że to będzie bardzo fajna możliwość właśnie spotkania się na żywo, przybicia piątki, porozmawiania no tak naprawdę o różnych sprawach, ponieważ no, interesuję się jeszcze psychologią, świadomością, takim ogólnym rozwojem, to co wpływa na nas bezpośrednio, ale myślę, że to będzie najfajniejsze właśnie z tego względu, że będzie można się nareszcie spotkać, poznać, a przynajmniej ja będę mógł poznać Ciebie, ponieważ jeżeli Ty mnie oglądasz, to prawdopodobnie Ty mnie odrobinę znasz, a ja Ciebie być może jeszcze nie. No właśnie dlatego serdecznie zapraszam. A jeżeli chodzi o tego vloga, to też właśnie pokażę pewne przygotowania do tego wydarzenia Expo, którymi się teraz zajmuję, czyli przygotowaniem plakatów, broszur i tak dalej, więc też pewnie porozmawiamy sobie co nieco trochę o marketingu i sprzedaży, elemencie, o którym tak naprawdę ja przez większość czasu kompletnie nie, myśl- nie myślałem i to był mój ogromny błąd. Um, No ponieważ no niestety to jest najważniejsze. A dlaczego najważniejsze? O tym właśnie dowiesz się też w tym odcinku. Zapraszam do oglądania. A więc tak, dla ścisłości to wydarzenie dokładnie odbędzie się w Ożarowie Mazowieckim. To jest bardzo blisko Warszawy. W sumie te pociągi warszawskie też tam dojeżdżają. Tam chyba mówią, że z piętnaście minut z Warszawy Zachodniej. Będzie to organizowane w takim hmm, hotelu. To jest oczywiście hotel, my tam będziemy mieć swoje prelekcje, ale no, no, wygląda bardzo ładnie, bardzo ekskluzywnie. Ja obecnie właśnie przygotowuję taki plakat reklamowy, żeby go sobie wydrukować i gdzieś tam powiesić właśnie na swoim stoisku. No ja wiadomo, że akurat reprezentuję oddech, medytację i jogę, więc właśnie to są takie moje główne tematy, którymi się zajmuję, ale też będą inni wystawcy. No ja tam się za bardzo niestety nie znam, wiesz, na tym, co dzieje się w świecie. Tak tylko pokazuję. O, i tutaj ten pan jest właśnie też. A my tymczasem jeszcze idziemy do Ustronia na taką przechadzkę, można by powiedzieć, może pożegnanie lata, bo niestety cholipka zbliża się jesień. Zaczyna coraz częściej padać. Tutaj pierwsze liście na drzewach zaczęły się niestety żółcić. Nie wiem, czy można tak powiedzieć, jeżeli nie, to mnie popraw. Chociaż i tak ta jesień akurat przychodzi tutaj do Wisły później, ponieważ Wisła tworzy pewnego rodzaju mikroklimat, ze względu właśnie na to, że ma góry, na to, że jest trochę bardziej wilgotno, więc akurat ta zieleń utrzymuje się znacznie, znacznie dłużej, więc tymczasem zabieram Cię na wycieczkę.
No i witam z powrotem w domu. Jesteśmy po wycieczce. Ja w dalszym ciągu teraz będę przygotowywał się właśnie do tego wydarzenia Expo Poland, ponieważ ten jeden plakat widziałeś, będzie to oczywiście trochę większy plakat, gdzieś około sto centymetrów na siedemdziesiąt, tak żebym go mógł wystawić, żeby mógł przyciągnąć właśnie tą uwagę. Ponieważ jak byłem miesiąc temu, to w zasadzie kompletnie się nie przygotowałem i no, zrozumiałem, na czym to polega. Ludzie po prostu przechodzili obok mojego stoiska i w sumie tylko witali mnie przelotnym <laughs> spojrzeniem i szli dalej, bo nie mieli na czym zaczepić oka. I ja sobie tak uświadomiłem, no przecież wiesz, no za mną praktycznie nic nie było, tylko białe puste ściany i jeden człowiek i w zasadzie ludzie, którzy mnie kompletnie nie znają, nawet jakby chcieli, tak, zagadać, to po prostu no, nie mają tego elementu zaczepienia. No i tak zacząłem w sumie się trochę dokształcać. No i okazuje się jednak, że ta reklama, czy marketing, czy ta wizualna część, powiedzmy, tak naprawdę jakiejkolwiek działalności, bo e, obojętnie co, czego ty byś nie chciał sprzedać, to najpierw musisz zainteresować. Czyli coś musi być na tyle interesujące, żeby ten człowiek zechciał nie tylko spojrzeć i chwilę dłużej przytrzymać wzrok na tym, ale i na przykład właśnie tam zajrzeć do środka, tak? No i okazuje się, że rzecz przeze mnie bardzo zaniedbywana w sumie przez całą moją działalność, ponieważ ja sobie kiedyś myślałem, że to jest takie no, nieduchowe, tak? Skoro ja się zajmuję na przykład praktykami duchowymi, medytacją, jogą i oddechem, no to to jest takie w sumie, no nie wiem, czy nieetyczne, miałem jakieś takie w ogóle negatywne skojarzenia z tym związane, no ale bo jakby miałem takie przekonanie, no, że ten, kto będzie chciał, to sam przyjdzie i sam się zainteresuje, ale powiem Ci szczerze, że samemu to nic się nie zrobi, a zawsze niestety, czy albo stety, tak, bo w sumie po prostu musimy iść naprzód, zainicjować um, pewne działania, musimy wyjść do ludzi i ich po prostu zaciekawiać, prezentować się z jak najlepszej strony, pokazywać troszeczkę właśnie ten swój backstage, tak jak na przykład ja staram się to zrobić na tym vlogu, W sumie też widzisz, no, przekazuję taki zupełnie inny swój mindset, w jaki sposób myślę i tak dalej. Też od razu w sumie no, opowiadam Ci o tych swoich błędach. Tak, to czego się nauczyłem gdzieś tutaj, będąc już pięć albo sześć lat w sumie, jeżeli chodzi o tą działalność YouTube'ową. No i tak, i dopiero właśnie zwróciłem uwagę na to, że jednak marketing jest bardzo ważny i ja uczę się w zasadzie wielu rzeczy od serio, od Arnolda Schwarzeneggera. Ten gościu jest absolutnym geniuszem życia, właśnie jeżeli chodzi o, o podejście do życia. Ja bardzo wiele uczę się właśnie z tej książki, o jego mindsecie, w jaki sposób podchodził do różnych spraw. I on też tutaj opowiada o tym, że absolutnie marketing jest najważniejszy. Co jak co, ale jeżeli stworzysz nawet, nie wiem, no najlepszą rzecz na świecie, ale kompletnie nikt się o niej nie dowie, to co z tego, prawda? Jeżeli na przykład ktoś pisze książkę przez kilka lat, intensywnie pisze książkę przez kilka lat, przeznacza na to mnóstwo czasu i energii, no i później mówi, ta książka jest tak dobra, bo jest na przykład o oświeceniu, jest po prostu tak genialna, że sama się sprzeda, no ale nikogo, ni, ni, w sumie nikomu o tym nie mówi i tak dalej, no to po prostu ona do nikogo nie dotrze. I druga rzecz, równie bardzo ważna, yy, to taka, że tak naprawdę w zasadzie, żeby zajmować się tym, czym chcemy się zajmować, my musimy po prostu się sprzedać w pozytywnym sensie. To jest niewyobrażalne, jak ja kiedyś miałem bardzo dużo negatywnych skojarzeń na temat sprzedawania, więc sprawdź czasem, czy ty też tak nie masz. E, ponieważ nam się słowo sprzedać źle kojarzy. Być może tyle razy wciskano nam kit, a że na samo słowo sprzedawać albo sprzedać em, przechodzą nas ciarki, ale gdybyśmy się nad tym głębiej zastanowili, to okazuje się, że tak naprawdę na tym zbudowany jest cały świat i każdy nieustannie komuś coś sprzedaje albo kupuje. Na tym opiera się życie. I teraz chodzi o to, że kiedy my jesteśmy spójni, zintegrowani, kiedy naszą, naszą intencją jest ten rozwój, realny, autentyczny rozwój, pomoc innym ludziom, e, cały czas polepszanie e, czy jakości, czy dawanie coraz więcej wartości ludziom i tak dalej, to my ze sprzedażą czujemy się w porządku. Więc teraz, jeżeli być może na przykład ty czujesz się coś nie do końca, To po prostu trzeba się przyjrzeć tym kilku sprawom, tak? Jaki jest twój produkt, jaka jest twoja intencja, jaka jest twoja wewnętrzna motywacja, czym się kierujesz, czy tak naprawdę chcesz tylko i wyłącznie zarobić i tak dalej. Bo te bardzo subtelne rzeczy tak naprawdę wpływają na naszą taką podstawową energetykę i jakby czy poczucie, czy nastawienie do tego, co robimy. I to w zasadzie zmienia wszystko, bo jeżeli ja jestem do czegoś przekonany, jeżeli ja jestem pewien jakiegoś produktu, to ja normalnie o nim opowiadam. Mam tutaj świetny produkt odnośnie jogi kundalini, odnośnie oddechu i tak dalej. Bardzo rekomenduję te rzeczy, po prostu wiem, że one są skuteczne, mam już setki potwierdzeń od różnych ludzi i tak dalej. I ja nie mam problemu z tym, żeby zachęcać ludzi właśnie do kupna moich produktów, bo jestem ich pewny, bo wiem, jak one działają nie tylko na mnie, ale właśnie już mam te informacje zwrotne, które są bardzo ważne. I, i zupełnie inaczej się czuję sprzedając. Mam czyste sumienie. Bardzo ciekawą rzeczą jest też to, że tak naprawdę my wszystko musimy robić uczciwie. Jeżeli nie robimy tego uczciwie, to cały czas z tyłu jakby głowy możemy mieć takie poczucie właśnie, że oszukujemy, jakiś syndrom oszusta się wkrada i tak dalej. Um, I już Ci mówię, w jaki sposób ja to odkryłem. Ano, yy, widzisz, gdy przyjrzymy się innej książce, już Ci ją pokazuję. Prawda czy fałsz? Doktora Hawkinsa. Czy ja to teraz tutaj znajdę? O, możliwe, możliwe, że znajdę. Pan Hawkins to generalnie taki człowiek, który stworzył mapę poziomów świadomości i wykalibrował tysiące różnych rzeczy, nie tylko w świecie, ale również i naszych wewnętrznych, i je ułożył na tej mapie poziomów świadomości. Wszystko, co jest poniżej poziomu dwustu, nas osłabia i szkodzi i jest generalnie destrukcyjne, i wszystko, co powyżej, jest pozytywne i nie tylko wzmacnia nas, ale też i innych ludzi. I tutaj jest na przykład napisane, natrafiłem na bardzo fajną tabelkę, nie to, czego szukałem jeszcze, ale odnośnie właśnie mm, bohaterowie i ikony, czyli tutaj też chodzi o te gwiazdy Hollywood. I wyobraź sobie, że bez Mela Gibsona, Oprah Whitney i Arnolda Schwarzeneggera oraz Tigera Woodsa, yy, kalibracja całego Hollywood obecnie jest na poziomie tylko sto siedemdziesiąt pięć. I on tutaj napisał, że kiedy dowolnie usuniemy tylko czterech uczciwych ludzi, chociaż można by więcej, z tej listy to ich poziom właśnie kalibracji spada do sto siedemdziesięciu pięciu. Co akurat przynajmniej dla mnie jest bardzo fajnym potwierdzeniem, że pan Arnold Schwarzenegger jest mega uczciwym gościem, który podnosi um, no jakby ogólną świadomość ludzi Hollywood. A my szukamy dalej.
No dobra, nie mogłem tego znaleźć, pewnie przeoczyłem, ale yy, piractwo internetowe na pewno kalibrowało poniżej poziomu dwieście, na chyba między sto osiemdziesiąt a sto dziewięćdziesiąt, czyli nas osłabia. I tak naprawdę nasze sumienie, ponieważ każdy ma sumienie, mam nadzieję, że masz, to jest tak zwany ten, ten nasze wyższe ja, czy nasz duch, on zawsze wie, kiedy my mówimy prawdę i kiedy niestety no, nie postępujemy dobrze. Czyli wszystko, co jest poniżej poziomu dwieście, jest tą nieprawdą, jest tym czymś, co nas osłabia i bardzo często widzisz, po prostu nasz umysł w coś mógł sobie uwierzyć, iż na przykład, no przecież dzisiaj wszyscy tak robią, prawda? Bo no nie ceni się na przykład wartości cyfrowej, no bo dzisiaj już żyjemy w takim przekonaniu, że skoro coś jest w internecie, to powinno być za darmo, a wcale tak nie jest. Gdybyśmy się na przykład chociażby przyjrzeli tej mojej działalności, to okazuje się, że żebym ja mógł wyprodukować jakikolwiek film, to to jest mnóstwo tak naprawdę opłat, bo ja płacę kilkanaście albo kilkadziesiąt różnych subskrypcji od jednego programu, drugiego programu, tutaj jakaś tam strona internetowa, tutaj coś jeszcze i tak dalej, to się zbiera, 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 więc żebym ja w ogóle mógł, teraz zauważ jak to działa, mógł tobie dać wartość, to najpierw muszę wydać xxx pieniędzy. To taka ciekawostka, tak? I na przykład widzisz, kiedy ja się zorientowałem, że przecież no hej, ja właśnie całe życie myślałem, iż mogę sobie wziąć jakąś tam muzykę z YouTube'a i na przykład yy, yy, zastosować w tych swoich filmach, materiałach, produktach i tak dalej. No a okazuje się, że po prostu nie. No i trzeba było na przykład podjąć kolejny krok, taką decyzję, że znowu płacę powiedzmy tam, nie wiem chyba ile to było, tysiąc coś, kolejne rocznie i tak dalej, żebym na przykład miał jakiś tam yy, bank muzyki, żebym tą muzykę a właśnie mógł zgodnie z prawem używać do tych różnych moich yy, produktów, to moje sumienie stało się no po prostu czystsze. I tak naprawdę widzisz, ten nasz każdy rozwój, wzrost, on z pozoru jest jakby stratą, bo widzisz, bo my chcemy uzyskać coś za darmo, prawda? Dlatego ściągamy coś z tego internetu na przykład za darmo, bo to takie, bo, bo można, bo mam, bo znam sposoby i w ogóle. I nie zastanawiamy się tak naprawdę, jaki to podświadomy wpływ na nas ma, a ma osłabiający. I my cały czas to skrzętnie wypieramy ze swojej świadomości i tłumimy to swoje sumienie i tak dalej. Ale ja też zauważyłem taką ciekawą rzecz, że kiedy naprawdę tym naszym głównym celem jest ta absolutna uczciwość, to nie dość, że my oczywiście no inaczej się zachowujemy, jesteśmy dużo bardziej spokojni, a skoro jesteśmy dużo bardziej spokojni, to tak naprawdę mamy znacznie lepsze pomysły, mamy jeszcze więcej energii do wdrożenia tych pomysłów i tak dalej. I bardzo często tak naprawdę, kiedy inwestujemy w coś, tak jak powiedzmy ja te ponad tysiąc złotych w, ten bank muzyki, to okazuje się, że ten bank muzyki jest wspaniały. Jest tam mnóstwo utworów, które mogę wykorzystywać właśnie do, do wszystkich celów i tak dalej. I teraz mam do dyspozycji tak naprawdę jeszcze więcej tej muzyki. Więc tak naprawdę nic nie tracimy, tylko zyskujemy, ale musimy no po prostu jakby dokładnie to w sobie zobaczyć, przejrzeć i chcieć oczywiście to wdrożyć do swojego życia. No, więc taka w sumie, widzisz, krótka pogadanka, jak to na vlogu bywa. Ja wracam do montowania tego vloga, bo w sumie za chwilę go publikuję, czyli akurat dzisiaj robię tak, że w sumie nagrywam, montuję, publikuję. No, więc y, spieszę się, żebyś miał materiał do obejrzenia. E, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Y, mam nadzieję, że na Expo. Mam nadzieję, że się zobaczymy na Expo. No, więc pozdrawiam Cię serdecznie i cześć.